Dzień dobry Państwu. Mirek Szewczyk, agencja Smolar. Dziś czwartek, 2 października. I jak Państwo się pewnie domyślają, przed nami losowanie nagrody głównej w loterii Pierz, wygrywaj i pomagaj, czyli poznamy dzisiaj szczęśliwca, który odejdzie z tego losowania z kwotą pieniężną 100 tysięcy złotych. System mamy już wstępnie skonfigurowany. Wszystkim Państwu życzymy powodzenia i przystępuję do losowania laureatów. Wyłonimy dwóch: laureata nagrody głównej i laureata rezerwowego tej nagrody. I już przestaję gadać, losujemy. Bardzo miło mi ogłosić, że nagrodę główną w loterii Pierz, wygrywaj i pomagaj otrzymuje zgłoszenie oznaczone w bazie numerem porządkowym 6739, nadesłane z numerem telefonu, którego początek to 504, koniec 385. Szczęśliwy paragon to 166 750. Laureat rezerwowy natomiast to zgłoszenie porządkowe w bazie 5534, początek numeru telefonu 500, koniec 848, paragon o numerze 49 392. To wszystko na dziś. Dziękujemy bardzo.